Jak Pysiula, jesteś gotowy?
To jest jak widać.
Uuu, tak profesjonalnie podszedłeś do sprawy.
Bardzo, bardzo profesjonalnie. Nie ukrywam, że tutaj pomogła trochę żona, jeżeli chodzi o skompletowanie profesjonalnego sprzętu, no ale...
<laughs> A teraz jedziemy, słuchajcie, pojeździć. Słuchajcie, najlepsze jest to, że ta ścieżka rowerowa jest najdłuższą ścieżką rowerową nadmorską, 3,5 kilometra. Świetnie wydzielona strefa ruchu dla rowerów, czyli ścieżka. Zaraz obok promenada, ławki po drodze, piękna zieleń, bardzo dużo osób biega. To jest naprawdę świetne, że my tutaj wyszliśmy na rower, a tu jest dużo osób, które po prostu biegają, są pary, pojedyncze osoby. No po prostu coś pięknego. A teraz wjeżdżamy, bo zjechaliśmy z tej części, która jest właśnie bardzo bardziej miejska i wjeżdżamy w taką dziką przyrodę, w piękny park, rezerwat ptaków, coś niesamowitego. I nie jesteśmy tu sami, są też ludzie biegający, widać, że naprawdę usportowieni.
Ale fajnie zapachniało w każdym razie.
Pięknie pachnie, słuchajcie, polskim morzem. Jednak polskie morze to jest polskie morze. Ma niesamowity taki klimat i widzicie z tyłu te falochrony. Mi się tak to kojarzy właśnie z Bałtykiem. I w ogóle to jest taki obraz polskiego wybrzeża. Teraz jesteśmy tutaj w takiej części, gdzie kończy się ta plaża piaszczysta. Jak widzicie, tam jest w tle, są też kosze, a tu jest takie molo. I my właśnie na tym molo, prawie że na środku morza jesteśmy ze moim mężem, rowerzystą, dodajmy.
Urodzonym. Muszę trochę wziąć tutaj Małgosię pod skrzydło, bo widzę tyle na rowerze, ale jednak parę wskazówek bezcennych.
Ja wam powiem, że jest tak pięknie tutaj, jeśli chodzi o sport.
Nie no, przecież tu jest tak pięknie. Zobaczcie na to. Taka droga przez 10 kilometrów wzdłuż wybrzeża, aż do Ustronia Morskiego, a po drodze takie piękne miejsca. Sielskie, anielskie. To jest 400 hektarów takich lasów, rozlewisk. Tu jest ponad 80 gatunków ptaków, więc jak ktoś z Was lubi obserwować ptaki, no to będziecie w raju. Zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda to nabrzeże. No i takie urokliwe mostki z takimi pięknymi widokami. 10 kilometrów od Harmony Resort Kołobrzeg do Ustronia Morskiego. Pięknie.